Czy pomyślelibyście, że ponad sto lat od odzyskania przez Polskę niepodległości premierem Polski będzie Niemiec? To, że Donald Tusk, będąc teraz premierem, wcześniej deklarował w rozmowie z innym członkiem koalicji rządzącej, z Romanem Giertychem, że czuje się jako Niemiec, co więcej, oni między sobą rywalizowali, który z nich jest bardziej niemiecki. To jest naprawdę jakaś już kurwa paranoja, że premierem Polski jest ktoś, kto jasno deklaruje, że uważa siebie za Niemca. W tych słowach, które wypowiada, wyraźnie widać pogardę dla Polaków. Jak ktoś taki teraz ma nadal być premierem? Wszystkie partie koalicji rządzącej od razu powinny odwołać Tuska i to naprawdę jak najszybciej, ponieważ to jest niemożliwe, żeby ktoś, kto gardzi Polakami i uważa siebie za Niemca, był premierem Polski. Tuska na pewno czeka Trybunał Stanu, on oczywiście i tak spierdoli za granicę, ale trzeba wszystkie decyzje, te antypolskie, skoro on jasno deklaruje, że uważa siebie za Niemca, te wszystkie decyzje szkodliwe dla Polski powinny być jak najszybciej zbadane i Tusk powinien stanąć przed Trybunałem Stanu. No kurwa, nie pomyślałbym, że będziemy mieli Niemca jako premiera. Pozdrawiam wszystkich patriotów ku chwale ojczyzny.